Zaczniemy od emocji, które towarzyszą, no tak, taki ponowny debiut, trochę opóźniony, jakiś taki dodatkowy stresik, emocje towarzyszą panu?
Yy, może stresik to za dużo powiedziane, ale wiadomo, chcę to jak najszybciej, żeby udało się nam poukładać, żeby wróciło na taki tor, jak powinno.
Podobno czujecie się mocniej, niech pan to potwierdzi lub zaprzeczy i powie, jakie plany na ten mecz niedzielny.
Plany są tylko jedne, wygrywać w każdym meczu. Wiem, że to nie będzie łatwe zadanie, ale staramy się uczynić wszystko, żeby tak się stało. Tutaj jeszcze do pomocy będę miał Hansa, także yy, czujemy się pozytywnie nastawieni na ten mecz. Wiemy, że troszeczkę będzie nam brakowało Patryka Wojdyło, ale mam nadzieję, że niedługo do nas dołączy i będzie naszym silnym punktem w zespole.
Jak ta praca przez ostatnie dni wyglądała już właśnie w takim duecie trenerskim z zawodnikami już pod pana kontrolą?
Yy, myślę, że pozytywnie. Zresztą najlepiej jakby sami zawodnicy na ten temat coś powiedzieli, ale mieliśmy we wtorek trening w Lublinie na twardym torze, długim torze, podobnym do Tarnowa. Zawodnicy, mam nadzieję, że dobrali odpowiednie przełożenia. W środę też młodzieżowcy nasi mogli też parę biegów pojechać na też długim, twardym torze w Rzeszowie. No to także myślę, że będą przygotowani na ten mecz w Tarnowie.
Czy można jakkolwiek ten tor też porównać do tego w Krośnie, który ewidentnie nam leżał ostatnio?
Myślę, że tak. Podobny, długi, twardy, szeroki, także myślę, że, że powinno być ok.
To zamiast Patryka.
Yy, nie chciałbym zdradzać tak do końca. Mamy skład podany oficjalny, wszyscy widzieliście. Yy, Patryk Hansen w składzie, ale mamy też rezerwowego Mikkela Andersena i myślę, że w jego miejsce będzie wskakiwał.
Czy ewentualnie punkt bonusowy, taki minimum, to jest to, co was zadowoli?
Zadowoli nas trzy punkty. Nie wiem, że stawiam wysoko poprzeczkę, ale ja wierzę w zawodników i mam nadzieję, że oni wierzą też w siebie.
Jeden pożar związany z licencją toru ugaszony. Teraz mam wrażenie, że zwycięstwo w Tarnowie ugasiłoby też już do końca ten drugi. Ma pan takie samo wrażenie?
Tak, no już wystarczy tych dziwnych rzeczy w kuluarach. Czasem się śmiejemy, że po prostu ciekawe, co kolejny dzień przyniesie. Teraz już skupiamy się, znaczy od kilku dni skupiamy się tylko na sporcie. E, uważam, że atmosfera jest super w drużynie. E, czekamy już na ten dzisiejszy kolejny trening. E, jutro jedziemy do Tarnowa, ci, którzy mogą. E, jesteśmy gotowi. Myślę, że to będzie fajny weekend i dla drużyny, i dla wszystkich zawodników. I mam nadzieję, że też dla naszych kibiców. Chcemy się dobrze zaprezentować w Tarnowie. Jedziemy po zwycięstwo. Czy się uda, to już się okaże, ale ważne, żeby to było fajne widowisko, żeby wszyscy byli zdrowi, żeby po prostu to był taki żużel, jaki chcemy oglądać i jaki chcemy dostarczać kibicom.
Trener mówi, że najlepiej byłoby zapytać zawodników o to, jak te ostatnie tygodnie, dni w zasadzie e, minęły. Może pan ma jakieś przecieki od zawodników, no bo może trenerowi nie chcą wszystkiego też powiedzieć. Niech tam pan zdradzi, jak ci zawodnicy odbierają te zmiany w sztabie szkoleniowym, te zmiany w treningach.
Myślę, że przede wszystkim fajnie, że ktoś zaczął z nimi rozmawiać. Myślę, że to jest dosyć istotne, że w ogóle ta komunikacja przebiega.
e, zarówno po polsku, jak i po angielsku. E, Także myślę, że jest okej, naprawdę. Mamy też logistycznie taką troszeczkę zagadkę, bo, bo jutro w łotewskim Daugavpils, czyli dziesięć godzin jazdy od Tarnowa, w Mistrzostwach Europy Par będzie występował Andreas Lyager i Wacław Milik. I też staramy się pomóc im logistycznie w jakiś tam sposób, no bo to będzie ciężka noc dla nich, żeby, żeby do Tarnowa dotrzeć bez przygód. Rozmawiamy, dzisiaj na treningu są ci, którzy mogą być, pogoda dopisuje, w niedzielę też powinno być ok, także mówię, z takiego punktu organizacyjno-komunikacyjnego jesteśmy podekscytowani, że wracamy na tor i trzeba wygrać.
I tylko Patryka Wojdyły brak. Pan jest spokojny o to, że są w klubie, w drużynie zawodnicy, którzy godnie go zastąpią?
Myślę, że każdy ma teraz po prostu carte blanche, tak? Każdy ma po prostu możliwość, żeby zaprezentować swoje możliwości, swoje umiejętności bez wielkiej presji, że zostanie zastąpiony czy nie zastąpiony. Wszystko zweryfikuje tor, jak to tam wszyscy powtarzają często pół żartem. Na pewno jesteśmy w stanie nawiązać walkę na każdej pozycji z Unią Tarnów. Ale mówię, no też, też Tarnów dziwne, dziwne mecze ma za sobą. Potrafili przegrać trzydziestoma praktycznie z Krosnem u siebie i prawie trzydziestoma wygrać z Bydgoszczą, więc no nie szukajmy wszędzie logiki, bo to tylko żużel.